Siemano widzowie, witam was na kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj wbijemy sobie Piper Sniper na złoto 3. Brakuje nam z tego, co widzimy, 6 około meczyków, zależy, ile będziemy dostawali za meczyk i zobaczymy, jak pójdzie. Oby dawało good randoms, bo nie chciałbym przegrać na 1000 randze, a nawet jak spadniemy, to najwyżej się odrobi. Lecimy z pierwszą gierą, zobaczymy, jak pójdzie, kogo da. Lily Leon. Lili Lira Lira. No zobaczymy. I ta Mandy, uj, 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 będzie ciężko. Ale Rosa i Mortis tutaj, no ten nokaucik to nie wiem. Chyba że Rosa tak właśnie będzie stawiała te w kółko. Dobra, dostało coś. Uhuhu. Jakbym trafił tego Mortisa. Dobra, dead. Ślicznie. Boję się trochę o tego Mortiska, że on tutaj zaraz. Ajajaj, Leonek nam padł. Niedobrze. Jakby ten Mortisek padł szybciej, to by było superaśnie. No właśnie. Dobra. Let's go. Mamy killa. Ja chyba zmienię ten gadżet, bo wziąłem teraz, kupiłem nowy, ale chyba źle zrobiłem, bo i tak tym gadżetem mało gram. Bo aimik chyba mam całkiem gites. No tylko jak ta Rosa siedzi w krzaku, to jest malusi problem, bo nie wiemy. Patrzcie, patrzcie, co ona robi. Ona będzie całe te krzaki tak brała i na sam koniec tutaj gdzieś na nas wyjdzie. Ajaj. Dobra, ta Lili już ją zabije. Dobra, nawet ja ją zabiję. Pierwsza gierka leci na nasze konto. Krzaki zostały zniszczone, ja pierdzielę. Ja myślałem, że te krzaczki zostaną, a to się jednak okazuje, że nie zostały. A więc też spoks. Dobra, przez chwilę nie będę gadał, bo się muszę skupić. Ajajaj, nie. Zmarnowałem, myślałem, że on będzie bardziej we mnie daszował. O kurczę, on był już prawie dead. Dobra, Lili bardzo ładnie tam ucieka sobie gadżecikiem. Jeszcze coś tam rozobijamy. Jakoś tam próbujemy. Myślę, że to będzie win. Ta Rosa strasznie będzie nam przeszkadzała, bo no wkurza mnie, powiem, że nie. Leon teraz ładnie mnie chroni. Jak ta Lily se ulta... Nie Lily, tylko ta Mandy. O, chyba mówiłem wcześniej Lily. Jak ta Mandy se naładuje ulcika, będzie ciężawko. Dobra, Rosa tam dostaje i mamy win. I czy dostajemy punkty mastery, bo czasem jest tak, że nawet masterów punktów nie dostajemy. Dostaliśmy plus 165, 110 na Piper, czy Lily da ready.
Dobra, to ja też dam. I lecimy z kolejną gierką. Tak szczerze, fajnie się gra taką Pipereczką. Tylko jest taki problem, o ja, no właśnie, tego się obawiałem, że zagrałem tą głupią taktykę Kit i Daryl. I na tą taktykę przydałby się ten drugi gadżet i to bardzo, bardzo, bo będzie ciężko. No ale spróbujmy. Może się uda. Oni we trójkę tam siedzą. Tutaj nikogo nie ma. To jest tylko Kitek, Darylek. I tu wszyscy będą siedzieli, się kampili. Żeby tylko doczekać momentu, aż Daryl z Kitem naładują ulta i będą zaraz na nas skakać. Ja bym sobie musiał wtedy na ten czas naładować ulta. Najlepiej, żeby ten Daryl ani Kit nie podleciał. Wow, wow, wow! Ale mnie strzelili. Lili teraz poleciała w kokon. Idealnie pod nich. Oj, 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 to będzie chyba przegrana runda. Chyba że spróbujemy zabić jeszcze. Nie, to już jest koniec. GG's. Mówię, ta taktyka jest strasznie OP. Na tego Kita i Daryla i to strasznie denerwuje. A więc chyba kolejną też przegramy, bo oni od razu będą mieli chyba ulta nawet. Uff. A więc jak my to przegramy, przydałoby się teraz. Dobra, ucieczka, ale ten Leon padnie nam. Ajaj. No i to będzie GG game. Bym musiał Daryla jakoś zabić. Koniec, GG. Nie miałem co zrobić. Minus 8. No ale chociaż mamy dwa pucharki na plus. Mityczny Star Dropik i UP, punkty mocy. A więc jeszcze zostały nam cztery giereczki. Nawet możliwe, że nie, trzy giereczki, a więc gites. Tylko żebyśmy teraz nie przegrali, bo jak teraz przegramy, to spadnę z 1000 i tego się najbardziej obawiam. O Boże, o Boże, nie. Czemu zawsze musi dawać jakichś masterów rąbanych? Jakiś człowieku Leon normalnie na masterce. No i super po prostu. Nie, dobra, tutaj też najmniejszych szans nie mamy na nich. Przydałoby się, gdybym ja trafił cokolwiek, tą Piper czy tą Mandy. Albo Leona jakbym nawet ustrzelił. Aj, nie trafiłem. Widzicie właśnie teraz, ten Leon pewnie tu już gdzieś idzie. No, ten Leon też tu widzę, że całkiem mocny. Dobra, dead. Jest jeszcze do klaczu. Ale ciężko by to było wyklaczować jakkolwiek. A jakbym ją trafił.
No super, nic nie trafiłem. Ach. Jakbym trafił wszystko w tą Mandy, tak, Mandy, to bym może tu jeszcze. O ja pierdzielę. I teraz ona strzeli tu gdzieś. Nie wiem, trzeba bardzo uważać, w razie czego polecę ultem. Teraz powinna strzelić. Ło, na hipercharge, dobra, na szczęście nie trafiła, ale teraz będzie ostry atak z ich strony. Nie. Leon na niewidce jeszcze. Aj, nie trafiłem. Myślałem, że ten atak bardziej skręci. Dobra, chociaż jeden. Znowu Leona zabiłem. Dobra. Klacz. Dawaj. Klacz życia normalnie robię. Dostał? Dostał? 2600? Myślałem, że Mandy mniej bije. No trudno. Minus 2 na szczęście tylko, bo tak zawsze jest, że do 1000 nam minus 2 daje. I teraz przydałoby się zmienić ten gadżet, bo tym gadżetem to nic nie trafiłem. I kupujemy sobie Hypercharge'a na potrzeby odcinka. Pyk, Hypercharge do Piper kupiony. Gold poszedł. Na początek odcinka miałem 30 tysięcy lub 29. 29, bo kupowałem gadżet i tego wam nie pokazałem. No i normalnie to miałem 30 koła. Teraz Angelo Squeak, całkiem fajny teamek, jednak oni też mają bardzo dobry team i myślę, że ja powinienem zmienić też Star Power, żeby więcej im bić z tego krzaka. I wtedy sensem by było wziąć ten drugi. Ach, no widzicie, oni nas robią, jak chcą. Angelo nam pada. Nie, ciężko, ciężko. Dobra, dead. Ajajaj, już była nadzieja, że się uda. Nie, widzicie, ten Squeak to też jakiś taki odklejus. Odklejusik. Już 8 minut ten film trwa. To może ja przejdę po prostu, kiedy będzie po prostu już gra końcowa. Niestety przegraliśmy tamtą giereczkę, ale trudno, lecimy z kolejną. Widzimy się, jak ja już będę miał lasta o 3, o złoto 3. Teraz jeszcze na szybko włączę, gramy gierkę, porobiłem ładnie Leona i Mandy. Zmieniłem Star Power i teraz to chodzi. Pyk. Dynamike mi lekko ukradł killa, ale jest gites. Już teraz myślę, że się poprawiła ogólnie gra. Dzień dobry, witam na laście.
Ostatni mecz, który wam pokazałem, to najprawdopodobniej z tą Mandy. To był ten mecz. Pierwszą rundę wygraliśmy, ale drugą przegraliśmy, ponieważ, słuchajcie teraz, w pierwszej rundzie Mandy, nie Mandy, tylko ogólnie nas zabili Dynamike'a, Byrona, a ja sam nie dałem rady. Ale upatrzcie, ile ten Dynamike miał pucha... Nie, widzicie to? Nie, nie. No i tylko ta Mandy jest dobra. No i w ostatniej rundzie, gdzie już myślałem, że wygramy, Mandy nam strzeliła Mandy's Candies na wszystkich hipercharge'em i poszliśmy. Kolejne dwie wygraliśmy i teraz gramy laścika. Obyśmy wygrali tego laścika, bo troszkę już mi się nie chce tego grać, bo nie chciałbym teraz nagle spadać. Patrzcie, znaki zapytania, legenda, <laughs> złota Mandy. Ale u nas też nie ma jakichś najgorszych. Mandy, Gray, przeżyjemy. Tylko, o, jakby się udało trafić. Świetnie, człowieku. Jest pogrom, jest pogrom. Ładnie, tak szczerze myślę, że mega ładnie. Ajajaj, teraz ona się podłożyła. Jakby się udało, to Mandy, let's go! Teraz ten Gray i dead. Świetnie, wygrana pierwsza runda, jeszcze tylko druga. I mamy złoto 3 na Piper. Chyba. Boję się o to Mandy bardzo. Ajej, żebyśmy tylko żadnym takim Mandysem Candysem nie dostali. Uj, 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 Gray się pakował na śmierć. I teraz albo ja to ugram, albo przegram. Raczej przegram. Dobra, to jest już ważna informacja, że Mandy ma ulta. To się na pewno przyda. Patrzcie, jak ta Piper skubana wie, gdzie ja jestem. No, wszystko dosłownie trafiają. Co? Ej! Przez ścianę mnie trafiła, ajajaj. Patrzcie, jak mało mam do ulta. Przepraszam. Ja zapomniałem. Sorry. Źli są na mnie, ale wybaczcie mi, panowie. Teraz pójdzie już tylko lepiej. Oby. Nita pada. Nita. Aj, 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 nie mogę dostać. Wow, wow, wow. Strzelam w ściankę, strzelam w ściankę. Co? No co? Dobra, Rico dead. Może uda się temu Greyowi. 1 na 2. To by był mocny Sigma wtedy. Aj, niestety przegrywamy. Aj, aj. Minus 2, minus 2. No i to już musi być ostateczna gra.
Puszczę wam po prostu ostatnią gierkę pierwszej wam, znaczy wiecie, te pojedyncze gierki na nokaucie. Pierwszą rundę się udało zwyciężyć. Brock i Gene bardzo ładnie zrobili. Znowu dostałem Mendisem Gandisem, no kto by się spodziewał. Ogólnie ten Broczek tu mega dobrze gra. A ta Piperka ma mastera w razie czego. Z tamtej drużyny. Gene tutaj według mnie też mega mocny pik. Ajajaj, teraz mnie ta Piper trafia. Brock, pięknie! Czy my to robimy? Robimy to! Robimy to! 300 HP na koncie Mandy. To już jest win. Let's go! Teraz czy dostanę punkty mastera? Proszę. Dostałem. Złoto 3 wita. 1008 pucharków na Piper. I oficjalny. Odbieramy tytuł Sniper, który wlatuje na moje konto. Teraz tytułów mamy tyle. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć do postaci. Myślę, że całkiem spoko i 5 z karnetu, a więc nie zapomnijcie zostawiać suba, dawać łapki w górę. To są wyniki z poprzedniego konkursu. I dzisiejszy konkurs jest... Jaki by konkurs wymyśleć? Wiem. Dzisiaj będzie konkursik. Kto poda najbardziej nietypowego zadymiarza, jakiego można mieć na mainie, wygrywa. I to tyle z dzisiejszego odcinka. Chciałbym wam podziękować za oglądanie. Ja się już z wami żegnam. Siemano.